18 września. Moim celem jest pokochanie siebie dzisiaj bardziej niż wczoraj. Przeszłość istnieje tylko w naszym umyśle i w sposobie jej postrzegania, który wybieramy. Oto moment, w którym żyjemy. Oto moment, w którym czujemy. Oto moment, w którym doświadczamy. To, co robimy teraz, kładzie podwaliny pod jutro. Więc oto moment, aby podjąć decyzję. Nie możemy zrobić tego jutro, ani nie mogliśmy zrobić tego wczoraj. Możemy zrobić to tylko dzisiaj. Jest ważne, że teraz wybieramy to, co myślimy, w co wierzymy i co mówimy. Gdy nauczymy się kochać siebie i ufać wyższej mocy, staniemy się współtwórcami wraz z nieskończonym duchem kochającego świata. Nasza miłość do siebie przenosi nas z bycia ofiarami do bycia zwycięzcami. Nasza miłość do siebie przyciąga do nas wspaniałe doświadczenia.